Cześć, mój przyjacielu. Dziś chcę porozmawiać z tobą o czymś, co może całkowicie odmienić twoje życie, o Bożej opatrzności. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak Bóg działa w małych rzeczach, które spotykasz na co dzień? Jak troszczy się o ciebie, nawet gdy tego nie zauważasz? To właśnie o tym będziemy dziś rozmawiać. O tym, jak wiara w Bożą opatrzność może przynieść niezwykły spokój w twoim życiu. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym cię zaprosić na coś wyjątkowego. Na końcu tego filmu pomodlimy się razem. Będzie to modlitwa o otwarcie naszych serc na Bożą opatrzność. Zostań z nami do końca, bo ten moment może być początkiem nowej drogi w twoim życiu duchowym. Teraz zagłębimy się w ten ważny temat. Wiesz, życie nie zawsze jest łatwe. Czasami wydaje się, że wszystko idzie nie tak, że problemy się nawarstwiają i nie ma wyjścia. Ale to właśnie w takich chwilach musimy pamiętać, Bóg jest w kontroli. On ma dla każdego z nas plan, plan pełen miłości i troski. Jak mówi Księga Jeremiasza, albowiem ja wiem, jakie myśli mam o was, mówi Pan, myśli o pokoju, a nie o niedoli, aby dać wam przyszłość i nadzieję. Pomyśl, ile razy przeszedłeś przez trudne sytuacje i patrząc wstecz, zdałeś sobie sprawę, że to było konieczne dla twojego wzrostu? Ile razy nie w twoim życiu zamieniło się w o wiele większe tak później? To, mój przyjacielu, jest Boża opatrzność w działaniu. Bóg działa za kulisami, przygotowując dla ciebie to, co najlepsze, nawet gdy tego nie rozumiesz. Pamiętasz historię Józefa z Księgi Rodzaju? Został sprzedany jako niewolnik przez własnych braci, niesłusznie uwięziony, zapomniany w więzieniu. Ale Bóg miał większy plan. Na końcu Józef stał się zarządcą Egiptu i ocalił swój lud przed głodem. Sam powiedział do swoich braci: wy zamyśliliście zło przeciwko mnie, ale Bóg zamyślił to na dobro. Zobacz, jak Boża opatrzność zadziałała w jego życiu. Ty również masz taką historię. Może jeszcze jej nie dostrzegasz, ale Bóg działa w twoim życiu już teraz. Ten problem w pracy, ta trudność finansowa, ta skomplikowana relacja, wszystko to może być częścią Bożego planu, aby doprowadzić cię do czegoś większego, czego jeszcze nie możesz sobie wyobrazić. Ale jak możemy żyć, wierząc w tę Bożą opatrzność? Jak znaleźć spokój pośród życiowych burz? Odpowiedź leży w zaufaniu. Zaufanie Bogu nie oznacza, że wszystko będzie idealne, że nie będzie trudności. Oznacza to, że nawet pośród trudności wiemy, że nie jesteśmy sami, że jest kochający Ojciec, który troszczy się o nas. Pomyśl o psalmie, w którym napisano: choćbym nawet szedł ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twoja laska i kij Twój mnie pocieszają. Jaka ufność, jaki spokój. To właśnie Boża opatrzność może wnieść do Twojego życia.
Pewność, że niezależnie od tego, co się dzieje, Bóg jest w kontroli. Możesz myśleć, ale jak mogę mieć taką ufność? Jak mogę wierzyć w tę opatrzność, gdy wszystko wydaje się iść nie tak? Mój przyjacielu, wiara jest jak mięsień. Im więcej ją ćwiczymy, tym staje się silniejsza. Zacznij dostrzegać małe błogosławieństwa każdego dnia. Ten piękny zachód słońca, uśmiech dziecka, uścisk przyjaciela. Wszystko to są znaki troski Boga o ciebie. Pamiętaj też słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza. Spójrzcie na ptaki niebieskie, że nie sieją ani żną, ani zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czy wy nie jesteście daleko cenniejsi niż one? Jeśli Bóg troszczy się o małe ptaki, o ileż bardziej zatroszczy się o ciebie, swoje najcenniejsze stworzenie? Boża opatrzność nie oznacza, że powinieneś siedzieć bezczynnie, czekając, aż wszystko spadnie ci z nieba. Nie, masz ważną rolę w tym procesie. Bóg działa przez nas, nasze działania, nasze wybory. To partnerstwo. Ty robisz swoją część, ufając, że Bóg zrobi swoją. Jak mówi przysłowie, Pan Bóg pomaga tym, którzy sami sobie pomagają. Pomyśl o Marii, matce Jezusa. Gdy anioł Gabriel przyszedł do niej z tą niesamowitą nowiną, mogła odmówić, mogła się bać. Ale zaufała Bożej opatrzności i powiedziała: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. I zobacz, jak Bóg ją uhonorował za to zaufanie. Ty także możesz mieć postawę Marii. Kiedy pojawią się wyzwania, kiedy niepewność zapuka do twoich drzwi, możesz powiedzieć: niech się stanie wola Boża. To nie jest rezygnacja, to zaufanie. To wiedza, że nawet jeśli teraz nie rozumiesz, Bóg ma większy plan. Spokój, który pochodzi z wiary w Bożą opatrzność, nie jest zaprzeczeniem problemów. Nie jest udawaniem, że wszystko jest w porządku, kiedy nie jest. To wewnętrzny pokój, który mówi: nie wiem jak, ale wiem, że Bóg pomoże mi przez to przejść. To patrzenie w przyszłość z nadzieją, nawet gdy teraźniejszość wydaje się ponura. Pamiętaj słowa apostoła Pawła. Wiemy, że Bóg współdziała we wszystkim ku dobremu z tymi, którzy Go miłują, którzy według Jego postanowienia są powołani. Wszystkie rzeczy, mój przyjacielu, dobre i złe, radości i smutki, wszystko współdziała ku dobremu, kiedy ufasz Bożej opatrzności. Czy już doświadczyłeś tego spokoju? Czy czułeś ten pokój, który przewyższa wszelki rozum? Jeśli nie, chcę cię dziś zaprosić do zrobienia kroku wiary. Otwórz swoje serce na tę prawdę. Boża opatrzność to nie abstrakcyjne pojęcie, to rzeczywistość, która może odmienić twoje życie. Pomyśl o wszystkich razach, kiedy martwiłeś się o coś, co ostatecznie się nie wydarzyło. Ile nocy straciłeś sen? Ile niepotrzebnego stresu? Wiara w Bożą opatrzność uwalnia nas od tego niepokoju. Pozwala nam żyć teraźniejszością z wdzięcznością i patrzeć na przyszłość z nadzieją.
Jezus nauczył nas modlić się: chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Zobacz mądrość tej modlitwy. To nie chleb na przyszły miesiąc, ani na przyszły rok. To chleb na dziś. Opatrzność Boża uczy nas ufać Bogu dzień po dniu, wiedząc, że On zatroszczy się o jutro, kiedy nadejdzie. Może właśnie teraz przeżywasz trudny moment. Może to choroba, problem finansowy, konflikt rodzinny. Chcę, żebyś wiedział, że Bóg widzi twoją walkę. On zna twój ból i On działa, nawet jeśli tego nie dostrzegasz. Opatrzność Boża działa w twoim życiu w tej właśnie chwili. Pamiętaj o historii Hioba. Stracił wszystko: rodzinę, bogactwo, zdrowie. Ale pośród cierpienia powiedział: choćby mnie zabił, będę mu ufał. Jaka niezachwiana wiara. I zobacz, jak Bóg go na końcu wynagrodził. Opatrzność Boża może wydawać się nieobecna w chwilach próby, ale nigdy nas nie opuszcza. Wierzenie w opatrzność Bożą nie oznacza, że nigdy więcej nie będziesz miał problemów. Oznacza to, że będziesz miał siłę, aby stawić czoła tym problemom. Oznacza to, że będziesz miał pokój w czasie burzy. Oznacza to, że będziesz wiedział, że na końcu wszystko będzie współdziałać dla twojego dobra. Czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, aby podziękować za rzeczy, które się nie wydarzyły w twoim życiu? Za niebezpieczeństwa, od których zostałeś ochroniony, nawet nie wiedząc o tym? To również jest opatrzność Boża. Bóg działa nie tylko w tym, co się dzieje, ale także w tym, czego nie pozwala, aby się wydarzyło. Ile razy uratował cię przed sytuacjami, które mogłyby być katastrofalne? Spokój wynikający z wiary w opatrzność Bożą pozwala nam patrzeć na życie innymi oczami. Pozwala nam dostrzegać piękno nawet w trudnych momentach. Pozwala nam być wdzięcznymi, nawet gdy rzeczy nie idą zgodnie z planem. To zmiana perspektywy, która zmienia wszystko. Pomyśl o apostołie Piotrze, idącym po wodzie. Dopóki utrzymywał oczy na Jezusie, potrafił robić rzeczy niemożliwe, ale kiedy spojrzał na falę, zaczął tonąć. Opatrzność Boża jest taka. Kiedy utrzymujemy oczy na Bogu, jesteśmy w stanie pokonać każdą przeszkodę. Czy trzymasz swoje oczy na Bogu? Czy może pozwalasz się przygnieść falom życia? Dobrą wiadomością jest to, że nawet kiedy toniesz jak Piotr, Jezus jest tam, wyciągając rękę, aby cię uratować. Opatrzność Boża nie opuszcza nas nawet w naszych momentach słabości. Życie w spokoju nie oznacza braku problemów. Oznacza to stawienie czoła problemom z pewnością, że nie jesteśmy sami. Oznacza to wiedzę, że za każdym wyzwaniem kryje się szansa na wzrost, lekcja do nauczenia się, cel do osiągnięcia.
Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre modlitwy wydają się nieodpowiedziane? Czasami nie od Boga jest największym dowodem na opatrzność Bożą w naszym życiu. On widzi, czego my nie widzimy. Wie, czego my nie wiemy. Zaufanie Mu to zaakceptowanie, że Jego plany są większe niż nasze. Pamiętaj o słowach proroka Izajasza. Bo myśli moje to nie myśli wasze, a drogi wasze to nie drogi moje, wyrocznia Pana. Opatrzność Boża często działa w sposób, którego nie rozumiemy w danej chwili, ale patrząc wstecz, możemy dostrzec doskonałość Bożego planu. Wierzenie w opatrzność Bożą daje nam odwagę, by marzyć o wielkich rzeczach, bo wiemy, że mamy wielkiego Boga po naszej stronie. Nie bój się sięgać wyżej, szukać większych rzeczy. Jeśli Bóg umieścił to marzenie w twoim sercu, On zapewni środki, aby je zrealizować. Spokój wynikający z tej wiary pozwala nam być światłem w świecie. Kiedy ludzie wokół ciebie widzą twój pokój pośród trudności, są przyciągani do tej wiary. Stajesz się żywym świadectwem miłości i troski Boga. Pomyśl, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś naprawdę wierzył z całego serca, że Bóg jest w kontroli. Jak bardzo zmniejszyłyby się twoje zmartwienia. Jak bardzo wzrosłaby twoja radość. Jak inaczej stawiałbyś czoła wyzwaniom. To jest życie, które opatrzność Boża oferuje tobie. Nie musisz dźwigać ciężaru świata na swoich barkach. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Nie musisz kontrolować wszystkiego. Opatrzność Boża zaprasza nas do oddania sterów, do zaufania, do odpoczywania w miłości Boga. To zaproszenie do życia lżejszego, pełniejszego. Pamiętaj, Bóg nie obiecuje nieba bez chmur, ale obiecuje siłę, by stawić czoła burzy. On nie obiecuje, że nigdy się nie potkniesz, ale obiecuje podnieść cię, kiedy upadniesz. Opatrzność Boża nie oznacza braku problemów, ale oznacza stałą obecność Boga pośród problemów. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś momentów, kiedy wszystko wydawało się iść nie tak, ale na końcu zrozumiałeś, że to było dokładnie to, co musiało się wydarzyć? To jest opatrzność Boża w akcji. Bóg piszący prosto po krzywych liniach, przekształcający nasze trudności w okazję do wzrostu. Spokój wynikający z wiary w opatrzność Bożą pozwala nam łatwiej przebaczać, bo wiemy, że Bóg może użyć nawet obelg i niesprawiedliwości dla naszego dobra. Jak powiedział Józef swoim braciom, wy knuliście zło przeciwko mnie, ale Bóg obrócił to w dobro. Wierzenie w opatrzność Bożą nie oznacza, że mamy być pasywni. Oznacza działanie z pewnością, że Bóg jest z nami. To jak rolnik, który sieje ziarno, robi swoją część, ale ufa, że Bóg ześle deszcz i słońce we właściwej ilości. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak doszedłeś do tego punktu? Nad ludźmi, których Bóg umieścił na twojej drodze, nad możliwościami, które się pojawiły, nad przeszkodami, które pokonałeś? To wszystko jest opatrznością Bożą.
Bóg tka nici twojej historii, nawet wtedy, gdy tego nie dostrzegasz. Spokój wynikający z tej wiary pozwala nam być bardziej współczującymi wobec innych, bo wiemy, że tak jak Bóg działa w naszym życiu, tak samo działa w ich życiu. Stajemy się bardziej cierpliwi, bardziej wyrozumiali, bardziej gotowi wyciągnąć rękę do potrzebujących. Pamiętaj słowa Jezusa. Nie martwcie się o jutro, bo jutro samo zatroszczy się o siebie. Opatrzność Boża uczy nas żyć teraźniejszością, ufać przyszłości i nie pozwalać, by strach przed tym, co nadejdzie, nas sparaliżował. Czy kiedykolwiek czułeś się samotny, opuszczony? Chcę, żebyś wiedział, że nigdy nie jesteś naprawdę sam. Boża opatrzność zawsze działa, nawet w najciemniejszych momentach. Jak mówi psalmista, gdybym położył się w najgłębszym dole, tam też jesteś. Wiara w Bożą opatrzność daje nam nową perspektywę na sukces i porażkę. Wiemy, że to, co świat uważa za porażkę, może być tylko objazdem na Bożej drodze do czegoś większego. A to, co świat uważa za sukces, może nie być najlepsze dla nas w Bożym planie. Spokój, który pochodzi z tej wiary, pozwala nam być bardziej hojni, bo wiemy, że wszystko, co mamy, pochodzi od Boga i że On może użyć naszej hojności, aby błogosławić innych. Jak mówi przysłowie, kto daje biednym, pożycza Bogu. Czy kiedykolwiek miałeś moment, aha, kiedy wyraźnie dostrzegłeś działanie Boga w swoim życiu? Te momenty są bezcenne, wzmacniają naszą wiarę i przypominają nam, że Boża opatrzność jest zawsze obecna, nawet gdy jej nie dostrzegamy. Wiara w Bożą opatrzność pomaga nam stawić czoła lękowi przed przyszłością. Nie wiemy, co się stanie jutro, ale wiemy, kto trzyma jutro w swoich rękach. Jak mówi psalmista, powierz Panu swoją drogę, zaufaj Mu, a On wszystko uczyni. Pomyśl, ile razy martwiłeś się o coś, co nigdy się nie wydarzyło. Boża opatrzność zaprasza nas, abyśmy zamienili zmartwienie na zaufanie, a niepokój na pokój. To zaproszenie do pełniejszego życia w teraźniejszości, bez ulegania strachowi przed przyszłością. Czy zastanawiałeś się kiedyś, że nawet twoje błędy i niepowodzenia mogą być użyte przez Boga? Boża opatrzność nie zależy od naszej doskonałości. Bóg może użyć nawet naszych słabości do realizacji swoich celów. Jak powiedział Paweł, kiedy jestem słaby, wtedy jestem mocny. Spokój, który pochodzi z tej wiary, pozwala nam być bardziej cierpliwymi. Cierpliwymi wobec innych, cierpliwymi wobec samych siebie, cierpliwymi wobec Bożych planów. Pamiętamy, że jak mówi Kohelet, wszystko ma swój czas pod niebem. Wiara w Bożą opatrzność nie oznacza, że nigdy nie będziemy mieć wątpliwości. Oznacza, że nawet wśród wątpliwości wybieramy zaufanie. Jak ojciec, który powiedział Jezusowi, wierzę, pomóż mojej niewierze. Bóg honoruje nawet naszą niedoskonałą wiarę. Czy czułeś się kiedyś nieodpowiedni do zadania, które Bóg przed tobą postawił?
Pamiętaj o Mojżeszu, który czuł się niezdolny do prowadzenia ludu, ale Bóg powiedział: moja łaska ci wystarczy. Boża opatrzność nie powołuje wykwalifikowanych, ale kwalifikuje powołanych. Spokój, który pochodzi z tej wiary, pozwala nam być bardziej wdzięcznymi. Wdzięcznymi nie tylko za dobre rzeczy, ale nawet za trudności, bo wiemy, że Bóg może je wykorzystać do naszego wzrostu. Jak mówi Jakub, uważajcie za wielką radość, gdy spotykacie się z różnymi próbach. Pomyśl, jak inaczej wyglądałoby twoje życie, gdybyś codziennie stawiał czoła z pewnością, że Bóg ma wszystko pod kontrolą. Jak to by zmieniło twoje podejście do pracy, relacje, sposób radzenia sobie z problemami? Boża opatrzność oferuje nam tę transformującą perspektywę. Czy kiedykolwiek czułeś, że Bóg milczy w chwili potrzeby? Boża opatrzność przypomina nam, że milczenie Boga nie jest nieobecnością. Czasami to w chwilach pozornego milczenia Bóg dokonuje najgłębszej pracy w nas. Wiara w Bożą opatrzność daje nam odwagę do przebaczenia. Bo wiemy, że tak jak Bóg przebacza nasze winy, tak daje nam siłę, abyśmy przebaczyli tym, którzy nas skrzywdzili. Jak nauczał Jezus, przebaczajcie, a będzie wam przebaczone. Spokój, który pochodzi z tej wiary, pozwala nam być bardziej współczującymi wobec innych, bo wiemy, że tak jak Bóg działa w naszym życiu, tak działa także w ich życiu. Stajemy się narzędziami Bożej opatrzności dla tych, którzy są wokół nas. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak Bóg użył nieprawdopodobnych osób w Biblii? Pomyśl o Dawidzie, prostym pasterzu, który został królem, albo o Esterze, sierocie, która uratowała swój lud. Boża opatrzność często działa poprzez najbardziej nieoczekiwane osoby. Pamiętaj, Boża opatrzność nie polega na łatwym życiu, ale na życiu z celem. To świadomość, że nawet w trudnościach jest większy plan w działaniu. Jak mówi list do Rzymian, dla tych, którzy miłują Boga, wszystkie rzeczy współpracują ku dobremu. Wiara w Bożą opatrzność uwalnia nas od potrzeby kontrolowania wszystkiego. Pozwala nam oddać stery i zaufać, że Bóg jest na czele. Jak mówi przysłowie, zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na własnym rozumieniu. Czy miałeś kiedyś moment, gdy coś, co wydawało się straszne, zamieniło się w błogosławieństwo w przebraniu? Te momenty są potężnymi przypomnieniami o działaniu Bożej opatrzności. Bóg przekształcający nasze popioły w piękno, naszą smutek w radość. Spokój, który pochodzi z wiary w Bożą opatrzność, pozwala nam być bardziej odważnymi.
Bo wiemy, że nie stawiamy czoła wyzwaniom sami. Jak Bóg powiedział do Jozuego, czy nie rozkazałem ci? Bądź silny i mężny, nie bój się ani się nie lękaj, bo Pan, twój Bóg, jest z tobą, gdziekolwiek pójdziesz. Pomyśl, jakby to było inaczej, gdybyś widział każdą osobę, którą spotykasz, jako kogoś umieszczonego na twojej drodze przez Bożą opatrzność. Jak to by zmieniło twoje interakcje, twoje traktowanie innych? Każde spotkanie staje się boską okazją. Czy zastanawiałeś się, dlaczego niektóre modlitwy wydają się nieodpowiedziane? Boża opatrzność przypomina nam, że czasem nie Boga jest największym dowodem Jego miłości. On widzi to, czego my nie widzimy. Wie to, czego my nie wiemy. Zaufanie Mu to akceptacja, że Jego plany są większe niż nasze. Wiara w Bożą opatrzność daje nam siłę do wytrwania, bo wiemy, że nasze zmagania nie są na darmo, że jest większy cel za nimi. Jak mówi list do Hebrajczyków, nie porzucajcie więc waszej ufności. Ona ma wielką nagrodę. Spokój, który pochodzi z tej wiary, pozwala nam być bardziej cierpliwymi wobec Bożego czasu. Pamiętamy, że jak mówi Piotr, dla Pana jeden dzień jest jak 1000 lat, a 1000 lat jak jeden dzień. Boża opatrzność działa w doskonałym czasie Bożym, a nie w naszym. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak dotarłeś do tego momentu? Nad ludźmi, których Bóg postawił na twojej drodze, nad możliwościami, które się pojawiły, nad przeszkodami, które pokonałeś? To wszystko jest Bożą opatrznością. Bóg tka nici twojej historii, nawet wtedy, gdy tego nie zauważasz. Pamiętaj, Boża opatrzność nie polega na posiadaniu wszystkich odpowiedzi, ale na zaufaniu temu, który je ma. Chodzi o chodzenie wiarą, a nie wzrokiem. Jak mówi Księga Przysłów, zaufaj Panu z całego swojego serca i nie polegaj na swoim własnym rozumie. Wiara w Bożą opatrzność daje nam nową perspektywę na sukces i porażkę. Wiemy, że to, co świat uważa za porażkę, może być tylko odchyleniem na Bożej drodze do czegoś większego. A to, co świat uważa za sukces, może nie być dla nas najlepsze w Bożym planie. Czy zdarzyło ci się, że drzwi się zamknęły, a okno otworzyło? Te chwile to Boża opatrzność w działaniu. Bóg kieruje naszymi krokami, prowadząc nas na ścieżkę, którą On dla nas przygotował. Spokój, który pochodzi z wiary w Bożą opatrzność, pozwala nam być bardziej hojni, ponieważ wiemy, że wszystko, co mamy, pochodzi od Boga i że może On wykorzystać naszą hojność, aby błogosławić innych. Jak mówi przysłowie, kto daje ubogim, pożycza Bogu. Pomyśl, jakby to było, gdybyś każdy problem widział nie jako przeszkodę, ale jako okazję do wzrostu.
Boża opatrzność zaprasza nas do tej zmiany perspektywy, do dostrzegania ręki Boga nawet w trudnych sytuacjach. Czy czułeś się kiedyś nieadekwatny do zadania, które Bóg postawił przed tobą? Pamiętaj, że Boża opatrzność nie zależy od naszych umiejętności, ale od naszej gotowości. Bóg nie powołuje zdolnych, ale uzdalnia powołanych. Wiara w Bożą opatrzność uwalnia nas od lęku przed przyszłością, bo wiemy, że cokolwiek się stanie, Bóg już tam jest. Jak mówi psalmista, Pan strzec będzie twojego wyjścia i wejścia odtąd aż na wieki. Spokój, który pochodzi z tej wiary, pozwala nam być bardziej współczującymi wobec innych, bo wiemy, że tak jak Bóg działa w naszym życiu, tak samo działa w ich życiu. Stajemy się bardziej cierpliwi, bardziej wyrozumiali, bardziej gotowi wyciągnąć rękę do tych, którzy jej potrzebują. Czy zatrzymałeś się kiedyś, aby podziękować za rzeczy, które się nie wydarzyły w twoim życiu? Za niebezpieczeństwa, od których zostałeś ochroniony, nawet o tym nie wiedząc? To też jest Boża opatrzność. Bóg działa nie tylko w tym, co się dzieje, ale także w tym, co uniemożliwia. Pamiętaj, Boża opatrzność nie polega na życiu bez problemów, ale na pokoju pośród problemów. Chodzi o to, by wiedzieć, że, jak mówi Izajasz, gdy będziesz przechodził przez wody, ja będę z tobą. Gdy przez rzeki, nie zaleją cię. Wiara w Bożą opatrzność daje nam odwagę do wielkich marzeń, bo wiemy, że mamy po swojej stronie wielkiego Boga. Nie bój się wzbić wyżej, szukać większych rzeczy. Jeśli Bóg umieścił to marzenie w twoim sercu, On zapewni środki do jego realizacji. Czy miałeś kiedyś moment aha, kiedy wyraźnie dostrzegłeś rękę Boga działającą w twoim życiu? Zachowaj te chwile w swoim sercu. Są one kotwicami twojej wiary w trudnych chwilach, żywymi przypomnieniami o Bożej opatrzności w działaniu. Spokój, który pochodzi z wiary w Bożą opatrzność, pozwala nam być bardziej wdzięcznymi. Wdzięcznymi nie tylko za dobre rzeczy, ale nawet za trudności, bo wiemy, że Bóg może je wykorzystać do naszego wzrostu. Jak mówi Paweł, wszystko czyńcie z dziękczynieniem. Pomyśl, jakby to było, gdybyś każdy dzień stawiał czoła z pewnością, że Bóg jest w kontroli. Jak to zmieniłoby twoje nastawienie w pracy, twoje relacje, sposób radzenia sobie z problemami? Boża opatrzność oferuje nam tę transformującą perspektywę. Nie musisz nosić ciężaru świata na swoich ramionach. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi. Nie musisz kontrolować wszystkiego. Boża opatrzność zaprasza nas do puszczenia lejców, do zaufania, do odpoczynku w miłości Bożej. Jest to zaproszenie do lżejszego, pełniejszego życia.
A teraz, mój przyjacielu, nadszedł czas, który obiecałem na początku. Pomódlmy się razem. Modlitwa, aby otworzyć nasze serca na Bożą opatrzność, aby znaleźć ten spokój, który tylko zaufanie do Boga może przynieść. Zamknij oczy, jeśli możesz, i pomódlmy się. Ojcze Niebieski, dziękujemy Ci za Twoją Bożą opatrzność w naszym życiu. Dziękujemy Ci, bo wiemy, że nawet gdy nie rozumiemy, Ty masz kontrolę. Pomóż nam bardziej Ci ufać, znaleźć spokój nawet pośród burz życia, abyśmy mogli widzieć Twoją rękę działającą w każdej sytuacji, przekształcając nasze trudności w okazję do wzrostu. Daj nam odwagę do stawiania czoła wyzwaniom, wiedząc, że jesteś z nami. Pomóż nam być narzędziami Twojej opatrzności dla innych, niosąc Twoją miłość i pokój, gdziekolwiek jesteśmy. W imię Jezusa. Amen. Mój przyjacielu, mam nadzieję, że ta wiadomość dotknęła Twojego serca i wzmocniła Twoją wiarę w Bożą opatrzność. Pamiętaj, Bóg jest z Tobą, troszczy się o każdy szczegół Twojego życia. Zaufaj Mu i żyj w spokoju. Jeśli ten film był dla Ciebie błogosławieństwem, nie zapomnij polubić i udostępnić. Twoje działanie może pomóc przynieść tę wiadomość nadziei komuś, kto musi to usłyszeć. I nie zapomnij sprawdzić innych filmów na ekranie końcowym. Mamy dla Ciebie więcej inspirujących treści. Niech Bóg Cię obficie błogosławi. Do zobaczenia.